I Adam Małysz. Flagi w górę. Trochę mówię, że jakbyś czuł zmęczenie. No proszę, jakie niewielkie różnice w pierwszej piątce. A jak zaprezentuje się nasz mistrz? Dobra prędkość. Uuu, nowy rekord skoczni. Piękny skok, nowy rekord skoczni, nie ulega najmniejszej wątpliwości. Ponad sto czterdzieści metrów. Nie, sto trzydzieści dziewięć i pół, tyle samo. Ha, a mi się wydawało, że już sto czterdzieści przekroczone. No ale oczywiście Adam Małysz jest liderem, to nie ulega wątpliwości, bo stylowo było dobrze. Również podczas lądowania, a więc mamy nowego lidera i jest nim Adam Małysz. Zaznaczył Telemark, no właśnie, po dziewiętnaście i pół, bardzo wysoka nota. Tam minimalne różnice, a tutaj bardzo duży rozdział między Adamem Małyszem i całą plejadą doskonałych skoczków za jego plecami.